Tak, witam Was bardzo serdecznie, tutaj Kacper. Tak się zastanawiałem tak przez chwilę, żeby po prostu coś fajnego zrobić za pomocą tej tokarki i frezarki. Mam taki po prostu projekt, który jest jeszcze w fazie projektowania. No i mam chęć coś takiego mega fajnego zrobić. No i jak nabiorę wprawy, oczywiście nie mam za wiele pojęcia odnośnie używania tokarki czy frezarki. A to jest piękne dzieło mojego taty tam w piwnicy. No i po prostu z tatą już rozmawiałem jakieś 2 tygodnie temu, coś koło tego, żeby po prostu coś ciekawego, fajnego zrobić. Żeby te maszyny po prostu sobie popracowały trochę. I tata jest bardzo zadowolony. Tata powiedział, że tam jeszcze tą tokarkę i frezarkę będzie starał się zrobić do końca, bo jeszcze nie są w pełni zrobione. Bo nawet zrobienie takiej prostej tokarki czy frezarki to jednak trzeba trochę zainwestować, żeby to po prostu, no jak to można powiedzieć, bardziej no, funkcjonalne było. Ale już w chwili obecnej niektóre rzeczy można, w chwili obecnej stanu tego, co jest teraz, można po prostu fajne rzeczy już robić. No i tata właśnie frezarkę właśnie ostatnio zaczął nad frezarką pracować. Tam jeszcze jakieś rzeczy zostały do zrobienia, takie do dokończenia. No i jak już będzie wszystko gotowe, żeby było można już coś podziałać, no to wtedy będę coś starał się fajnego zrobić. Już mam taki jeden pomysł. Nie wiem, czy on wypali, ale może wypali. Oczywiście mam chęć zrobić coś fajnego. Jak mi raz się uda <clears throat> zrobić coś fajnego, to wtedy, kochani, mam plan taki, żeby komuś podarować coś fajnego ode mnie. No i właśnie tak sobie pomyślałem, że jak naprawdę coś fajnego mi się uda zrobić na tej tokarce i frezarce, jeśli uda się zrobić to, o czym ja myślę, tylko nie chcę mówić co jeszcze, bo to jest taka, no, niespodzianka. Jak to się uda zrobić, to się ogromnie ucieszę i zrobię to dla was. To znaczy, będę starał się zrobić tego kilka sztuk i umówić się z wami fizycznie w jakimś tam miejscu i po prostu wam podarować za to, że po prostu poświęcacie czas, żeby obejrzeć moje amatorskie takie filmy, które tutaj nieraz nagrywam. Staram się bardzo, ale nie wychodzi mi tak to jak innym. Dużo mi brakuje do youtuberów, którzy nagrywają filmy. I bardzo doceniam to, że po prostu mimo tego, że te moje filmy są takie proste, standardowe, to jednak po prostu macie chwilkę czasu, żeby zobaczyć któryś z tych filmów. I tak właśnie dlatego pomyślałem, że jak uda mi się zrobić coś fajnego, to będę robił to dla was. Jak jedną rzecz mi się uda zrobić, to zrobię kilka, żeby po prostu podarować wam za to, że jesteście tacy fajni. No, że chciałem po prostu się tym z wami podzielić. No i kiedy tam, jak się to wszystko uda, to może trochę bliższy kontakt nawiążemy. I tak właśnie myślę, żeby zrobić coś fajnego, co by się podobało dziewczynom i chłopakom. Dlatego niestety to spory kawałek czasu upłynie, zanim cokolwiek zrobię, jeśli się uda zrobić to, o czym myślę. Ale to, o czym myślę, jakby się udało zrobić, to akurat jest to coś tak mega fajnego, żeby się podobało chyba i chłopakom, i dziewczynom. Tylko na razie naprawdę nie chcę mówić już więcej, bo jak to się uda, to będzie niespodzianka wielka. No. No dobrze, kochani, to tym się chciałem z wami podzielić. Hejka, pa.